I tak wygląda park gołębiów. Przed chwilą spotkałem pana, z którym dyskutowałem. No jemu się tutaj te trzciny zdecydowanie nie podobają. Próbowałem go przekonywać jednak, że no mają swój wolar jako element zwiększający bioróżnorodność. Nie wiem, czy się ze mną zgadza. Wolałby, żeby to było wszystko wyczyszczone. Znaczy, tutaj takim elementem, który by ewentualnie coś zmienił, rzeczywiście, no to jest podniesienie wody na zastawce, który znajduje się tam przy ujściu kanału. Mamy tutaj taką polanę rekreacyjną, bardzo fajną zresztą. No i później ogródki działkowe. Tam w części jest projekt miejski, który przewiduje włączenie, tyle ile można oczywiście, bo są też działki niektóre miejskie, włączenie tego do parku i otworzenie koryta. Nie wiem, czy to się uda. Generalnie tu trzeba jednak woli władz miejskich, żeby to zrobić, ale też jest silna grupa, która jest temu przeciwna. To są właściwie mieszkańcy ogrodków działkowych, no i najbliższych bloków, którym takie sąsiedztwo działek się wydaje mniej uciążliwe niż przeniesienie parku pod ich okna. No, zawsze są takie elementy. Natomiast no, ten obszar tutaj szkoda, ten sad, który się tutaj znajdował, no już częściej wykarczowany, no czeka las, tak jak tamtym, już na tamtym skrzydle jest kształtowana zabudowa, w tym zmienionym planie zagospodarowania, bo pierwotnym planie zagospodarowania, który nie przeszedł przez Radę Miejską, nie został uchwalony, był to teren zielony. Drugi park no, przeznaczył te tereny na tereny budowlane. No, taka była decyzja radnych. Tak to się skończyło. Szkoda. No i właściwie została nam taka mała kiszka na ten park. Park ma cały około 3 hektarów, no i właściwie jest dużym skwerem. Te głazy to jest pomysł oryginalny Władka i mój, Władka Króla. Udało nam się ściągnąć, także zrobiliśmy tutaj taki park głazów. Tam dalej mamy rzeźby ze szkoły plastycznej. Szkoda, że nie wyeksponowane. Naprawdę są bardzo fajne. Tam jest dinozaur, tam jest symbol ryby, ale wszystko zrobione w piaskowcu i dobrze by było, żeby je wyeksponować i je tutaj pokazywać, a nie trzymać gdzieś tam w krzakach. No jest fragment też krokodyla. No i ta wielka kępa, która miała pierwotnie być do wycięcia, a udało mi się ją uratować, którą widać na samym zakończeniu, bo tam to było takie chaszcze. Udało się selektywnie zostawić wierzby, no i w tej chwili mamy takie zakończenie. Ten park, tak jak już mówiłem, tutaj był pomyślany jako park bardziej odkryty, między innymi z tego względu, że na tym terenie mieliśmy 3 pary dzierlatki.
Skowronka miejskiego, który akurat tutaj się dobrze, świetnie czuł. No ale ponieważ regularnie były wykaszane trawniki przed blokami, mieliśmy tutaj taką sytuację, że spółdzielnia co prawda tutaj chroniła trawnik i nie chciała kosić, bo było gniazdo. Myśmy zgłaszali to. Świętej pamięci Łukasz Stępień zgłaszał do spółdzielni. Spółdzielnia się zgłosiła, ale się zdenerwował któryś z mieszkańców, wziął własną kisiarkę i skosił razem z gniazdem, niszcząc gniazdo. W sumie powinniśmy podać tego pana za zniszczenie siedliska i za zniszczenie gatunków chronionych. No ale tak się nie stało. W tej chwili już dzierlatek tutaj oraz w Radomiu nie ma. No, to było największe miasto na Mazowszu, którą taką populację miało. W 2005 bodajże, czyli w momencie, kiedy powstał ten park, jeszcze wtedy nie park, bardziej takie centrum aktywności. W Warszawie była ostatnia para dzierlatki. U nas w Radomiu jeszcze było około 16 par. No w tej chwili dzierlatkę trzeba, żeby obejrzeć, to najlepiej pojechać jeszcze do Wielkopolski, tam się zachowały, czy w Lubuskie. A później też się ostatnio okazało, że jest duża populacja związana z okolicami Siedlec. Łosic, Siedlec. Tam na Podlasiu jeszcze można zobaczyć. Administracyjnie jest to oczywiście teren województwa mazowieckiego. No i tam piękna sroczka.